Wieczorne spotkania w Radiu Koszalin.
Zdaniem szefa Państwowej Agencji Rozwiązywania Problemów Alkoholowych statystyki nie wróżą najlepiej. Polska jest jednym z tych krajów w Europie, w których rośnie spożycie alkoholu. Jego zdaniem niedługo Polska może osiągnąć poziom dwunastu litrów czystego alkoholu na głowę. Tak na to wskazują statystyki. A w naszym studiu zapowiadany gość Adam Dobrzyński, barman z wieloletnim doświadczeniem. Witaj, dobry wieczór.
Cześć Arku, dziękuję bardzo za zaproszenie na dzisiejszą rozmowę. Mam nadzieję, że będzie ciekawe dla waszych słuchaczy.
Też mam taką nadzieję. Adamie, od wielu lat stoisz za barami różnymi, często też w ekskluzywnych miejscach.
Mhm.
Czy z twojej perspektywy Polacy piją więcej?
Czy ja wiem, czy piją więcej? Zakładam, że kulturowo jesteśmy tak nauczeni, żeby spożywać alkohol, bo pijemy go w różnego rodzaju okolicznościach, czy się smucimy, czy z kolei też świętujemy różnego rodzaju sukcesy. Wydaje mi się, że picie go pijemy cały czas, może na podobnym poziomie, ale pijemy go różnorodny, jest różnorodny. Nasza edukacja troszeczkę alkoholowa też się zmienia, trendy się zmieniają w samych trunkach, jest coraz więcej, powiedzmy, kolorowych trunków wysokoprocentowych, które są bardziej przyswajalne dla podniebienia czy to kobiet, powiedzmy jakieś smakowe alkohole, typu na przykład gin o smaku truskawkowym, który jest bardziej przystępny i nie tak odstręczającym, ale to już powiedzmy uczy nas tak jak trochę z winami, czyli zaczynamy od win słodkich, a przechodzimy w bardziej wytrawne. Nasze poczucie świadomości się zmienia, to też jest trochę pokłosie programów kulinarnych, więc uczymy się smaków, dostrzegamy to, że też można to łączyć troszeczkę z alkoholem. Nasza świadomość odnośnie samej krainy koktajli i shotów rośnie, więc w tym momencie ludzie testując widzą, że to może smakować i też są bardziej skorzy do tego, żeby spróbować coś więcej.
Mówisz, że świadomość Polaków w temacie picia alkoholu i spożywania alkoholu rośnie. A czy w naszym kraju z twojej perspektywy istnieje coś takiego jak kultura picia alkoholu?
Jasne, że tak. To nie tylko w naszym kraju, ale
Ale czy to jest kultura niska czy wysoka?
ona się zmienia. Generalnie wydaje mi się, że kiedyś była bardziej niższa, a teraz ta świadomość troszeczkę rośnie. Wiąże się to z różnego rodzaju blogami, podcastami, które opowiadają o różnego rodzaju trunkach, czy porównywane są różnego rodzaju typy piwa. Tych piw oprócz jasnych mamy przecież i pszeniczne, i jakieś ciemne, i, i jakiś koźlak, więc rozpiętość jest różna, ludzie mają większą dostępność do tego, żeby potestować i znaleźć coś dla smaku, a nie tylko po to, żeby się upajać. I to jest też trochę celem między innymi profesjonalnego barmaństwa, aby uczyć ludzi smaku, żeby oni się cieszyli z tego, ale też nie doprowadzali się do stanu upodlenia. Programy różnego rodzaju kulinarne wpływają też na nas w ten sposób, że właśnie rozwijamy swoją paletę smaków i szukamy rozwiązań, które mogły być akceptowalne, do których chcemy wracać, ale też, tak jak powtarzam, nie po to, żeby um, złoić się w taki sposób i skończyć pod barem czy pod stolikiem, tylko w ten sposób, żeby wyjść jeszcze na własnych nogach i, e, i dobrze zapamiętać ten dzień następny i skończyć z syndromem dnia następnego.
Można odnieść wrażenie, że ty inaczej odbierasz w takim razie rzeczywistość i co innego obserwujesz, obserwujesz na własne oczy w zestawieniu z tymi statystykami, bo jak donosi Państwowa Agencja Rozwiązywania Problemów Alkoholowych, w dwutysięcznym roku podobno piliśmy osiem litrów czystego alkoholu na głowę, na głowę dorosłego, a w tym roku jest to już jedenaście litrów. Myślisz, że to są wiarygodne dane?
Może tak być, ale też spójrzmy na trochę taki aspekt kulturowy, znaczy społecznościowy może bardziej w ten sposób, jakie programy są lansowane w współczesnej e, telewizji. Nie wiem, czy mogę wymieniać nazwę, ale jest takie popularne reality show też z polską edycją na Warsaw Shore, tak?
Warsaw Shore, powiedzmy o
No i w tym momencie z kogo biorą przykład e, e, małolaty? Patrzą się na takie autorytety typu, które chodzą do klubu, imprezują, e, tarzają się po podłodze i kończą w różnego rodzaju miejscach, niekoniecznie e, robiąc fajne rzeczy. E, I powiedzmy, to jest współczesny wzór dla takiego dzieciaka, że to jest fajne, to pokazuje telewizja, taki chcę być, taki chcę być, mamo, chcę pójść do tej telewizji, też chcę się złoić tak jak ten pan z tego telewizora. Więc powiedzmy takie lansowanie w popkulturze, pokazywanie, że alkohol jest fajny do tego, aby powiedzmy skończyć, żeby po prostu się po prostu typowo nawalić, no nie jest do końca dobre, no i to trochę psuje też wizerunek, a to wpływa na młode pokolenie.
W naszym studiu Adam Dobrzyński. Zróbmy tutaj delikatny przerywnik i krótki przerywnik, ponieważ nasza reporterka zapytała, o jaki alkohol klienci w Słupsku pytają najczęściej. Zajrzała także do jednej z restauracji.
Ze średniej półki. Setki czyste, najtańsze, no i dwusetki kolorowe. Też taka niewygórowana cena.
A jakieś lepsze, droższe wódki?
Sporadycznie w weekendy. Taki droższy alkohol, typu whisky, litr, półtora litra.
A jak jest z piwem albo tanim alkoholem?
Tanie piwo schodzi jak ciepłe bułeczki, a piwo, piwo średnia półka, no.
A wina?
Tylko i wyłącznie tanie.
W restauracji jakie alkohole najczęściej zamawiają klienci?
Najczęściej to sprzedaje się piwo, whisky, no i wódka czysta.
A cudzoziemcy?
Cudzoziemcy, no na przykład Amerykanie, no to przeważnie piwo też.
Niemcy?
Piwko, winko.
Czy są jakieś modne alkohole?
No, ciężko jest powiedzieć, modne alkohole. Osoby, które przyjeżdżają z zagranicy, to wolą próbować nasze, polskie. Piwo nasze, na przykład wódkę też naszą.
A kończy się to na jednym kieliszku?
Zależy, czy jest jakaś większa grupa, czy przypuśćmy przychodzą z rodziną na jakiś obiad.
Pani zdaniem Polacy dużo piją?
No ogólnie chyba Polacy to dużo alkoholu spożywają. Jak jest weekend, w weekend to już w ogóle w tygodniu mniej na pewno.
Adamie, czy coś ciebie zaskoczyło albo z czymś byś się nie zgodził z wypowiedzi Słupszczan?
Czy ja wiem, no okazja do picia jest, że tak powiedzmy, zawsze. Możemy zdać studia, zdać prawo jazdy, możemy rozejść się z dziewczyną, więc w tym momencie nie tylko powiedzmy weekendy zostają, ale jeżeli chodzi o samo spożywanie alkoholi, no w tym momencie to nie jest tak, że też do końca ludzie przychodzą i wybierają konkretną markę w lokalu. To też trochę zależy od osoby, która pracuje w danym restauracji i poprowadzi tą osobę, bo powiedzmy, że można więcej wypić alkoholu w czystej postaci i w tym momencie ciężej skończyć, niż jeżeli byśmy rozcieńczali to przy pomocy różnego rodzaju dodatków komplementarnych, tak? Czyli jeżeli pijemy koktajle, mniej się troszeczkę może upijemy, bo tej objętościowo tego płynu jest więcej, ale jest zbita procentowość. Ważne jest to, żeby też się nawadniać, więc to tak pobocznie, trochę może niezwiązane z tą sondą, ale też ważne o czym wspomnieć, że co zrobiła prohibicja w Stanach Zjednoczonych, to, że rozwinęła się kultura barowa i w tym momencie możemy się bardziej cieszyć smakiem alkoholi w mieszanych miksturach, w koktajlach, a nie tylko powiedzmy kupować butelkę czystej i siadać do kieliszka i ją po prostu łoić pod ogóreczka.
Dominik Safian, nasz pierwszy gość, wspomniał o kolorowych małych buteleczkach, które na wielu stacjach benzynowych, a także w wielu sklepach stoją na wysokości wzroku. W Polsce sprzedaje się półtora miliarda rocznie tak zwanych małpeczek. Czy myślisz, że właśnie te produkty wpływają na te statystyki, które niektórych przerażają?
Znaczy, wydaje mi się, że sama objętościowa ilość alkoholu, w sensie, że to są małpeczki, to nie robi zbytniej różnicy, bo równie dobrze, że
Ale ich poręczność i to, że możemy mieć je na każdym kroku?
jeżeli jesteśmy na stacji benzynowej, możemy równie dobrze wziąć dwa kubeczki, butelkę półlitrową, rozlać sobie do nich i skończyć się w ten sam sposób. Dolejemy sobie jakiegokolwiek soku i też możemy to wypić w troszeczkę bardziej legalny sposób, bo nikt nam nie będzie prawdopodobnie weryfikował, co mamy w papierowym kubeczku, więc to, czy walimy e, alkohol z małpeczki tak zwanej, czy z kubeczka papierowego, no nie ma się co czarować, równie dobrze możemy pójść do jakiegokolwiek fast fooda, kupić półlitrową kolę, wlać sobie po pół litra do dwóch kubeczków i wysączyć w dowolnie, w dowolnym miejscu.
Krzysztof Brzuska, prezes tej państwowej agencji, na której, o której dzisiaj rozmawiamy, stwierdził, że największe korzyści z profilaktyki antyalkoholowej finansowanej przez przemysł alkoholowy ma właśnie ten przemysł, czyli im więcej e, mówimy o tym, żeby nie pić, nie korzystać, to to przynosi odwrotny efekt.
Generalnie zakazany owoc najlepiej smakuje, więc e, spójrzmy na temat chociażby z, wokoło marihuany, tak? Jeżeli ona jest troszeczkę zabroniona, ale to i tak ci, którzy chcą sobie przypalić, i tak ją dostaną. Tak samo będzie z alkoholem. To się w Stanach Zjednoczonych nie sprawdziło, rozwinęło, tak jak już wspomniałem, kulturę barową, powstały szereg koktajli, które miały maskować ten alkohol bazowy, więc powiedzmy samo zakazywanie według mnie nie jest dobre. Bardziej bym zmienił um, społeczne jakieś, pokazywał jakieś społeczne wartości, nie lansował przede wszystkim patologicznych zachowań w takich programach, o których wspomnieliśmy, typu Warsaw Shore i inne. Um, Bardziej skupił się na tym, żeby wyedukować, że No, głupi przykład, teraz tylko nie pamiętam w jakiej miejscowości, ale słyszałem, że w Niemczech jest w jakimś liceum, ma być klasa, która ma mieć lekcję z, z picia alkoholu przy nauczycielach. To trzeba byłoby tak naprawdę zweryfikować, bo teraz trochę tak mówię dookoła, ale spotkałem się z, z takim newsem, że mają być specjalnie lekcje wychowawcze, gdzie uczniowie szkoły gdzieś w Niemczech mają próbować alkohol przy kontroli nauczycieli. Ja spotkałem się też z takim, powiedzmy, zachowaniem, że jeżeli na przykład rodzice chcą zniechęcić do danej substancji, czy to są papierosy, czy czasami alkohol, pisał o tym chociażby Anthony Robbins w swojej książce Uwolnić Olbrzyma, to on ma, wypracował sobie taki system, że jego matka kazała mu wypić chyba sześciopak piwa na raz. I to połączenie zwrotne w jego głowie spowodowało coś takiego, że nie tknął więcej alkoholu. Więc powiedzmy, ona go wręcz namówiła do tego, żeby wypił więcej i żeby się zniechęcił, zobaczył te negatywne a, a, aspekty na samym procesie socjalizacji, a nie zakazywała, bo w tym momencie równie dobrze mógłby się kitrać z kolegami gdzieś na zapleczu, próbować pomału i wchodzić w niekoniecznie fajne towarzystwo. Tak pobocznie, ale też trochę związane może z tematem.
Adamie, powoli musimy kończyć. Ty jako barman niejedno widziałeś i niejedno widujesz regularnie, pracując w piątki i w soboty.
No raczej.
Jaki miałbyś apel na antenie, będąc właśnie w Polskim Radiu Koszalin, do wszystkich osób, które bywają w różnych przestrzeniach w piątki, w soboty, kupują alkohol, spożywają alkohol, także w kontekście kultury picia i świadomego korzystania z alkoholu?
Trochę może pobocznie, ale przede wszystkim uważajcie na swoje trunki, gdzie jesteście, tak? Bo samo spożywanie alkoholu to jedno, ale też nie zostawiajcie bez opieki osób zaufanych swoje, e, swoje mikstury, tak? Bo do końca nigdy nie wiemy, co komu strzeli do głowy z naszego otoczenia, czy powiedzmy ze stolika obok, czy ktoś nam coś nie dosypie. To jest trochę poboczne, ale też można skończyć źle i z niefajnym stanem wrócić lub nie wrócić do domu. Um, to jest raz. Druga kwestia, jeżeli to są fajne miejsca, gdzie można wypić coś, e, coś ciekawego, posmakować, pobawić się trochę tym smakiem, ale też widzimy, że po drugiej stronie jest pasjonat, który może nas poprowadzić w sposób rozsądny, a niekoniecznie doprowadzić do tego, żebyśmy wyszli z napędem cztery na cztery, no to w tym momencie zaryzykujmy, ale testujmy, a niekoniecznie się upijajmy. Jeżeli chce, już chcemy pić jakiś rodzaj alkoholu, to bezpiecznie zostajmy może przy tym lub po prostu też nawadniajmy się w trakcie, żeby ten syndrom dnia następnego był jak najmniej bezbolesny.
Ostatnim gościem pierwszej części wieczornych spotkań w Polskim Radiu Koszalin był Adam Dobrzyński z Koszalina, barman z wieloletnim doświadczeniem. Dziękuję pięknie za rozmowę.
To ja dziękuję bardzo, Arku, za zaproszenie.
A już za chwilę na naszej antenie magazyn Cafe Europa przygotowany przez Jolantę Rudnik.